Bohater walki wieczoru z nami, fryzury te same, nastawienie jak zwykle dobre.
Musi być dobre, jak przed każdą walką. Nie może być inaczej.
Powiedz mi, a jak przebiegało zbijanie wagi, bo jesteśmy tuż po ważeniu, poszło gładko?
No właśnie nie, jak zawsze duża ilość kilogramów, 15 od 14 sierpnia bodajże. Waga schodziła, że tak powiem, fajnie, z tym, że na ostatni tydzień niestety choroba, co mogło być najgorzej, pięciodniowy antybiotyk, troszeczkę to schodziło marniej, osłabiony, ale myślę, że zregenerowaliśmy się dobrze od tej choroby, wypłukała ta woda chyba wszystko, co mam nadzieję zostało i mam nadzieję, że będzie dobrze.
To liczyłeś się z tym, że możesz nie zrobić tej wagi?
To znaczy zawsze wagę robię, zawsze podchodzę do tego sumiennie i choćbym miał, nie wiem, gdzieś tam odpłynąć, to na pewno limit wagowy, który jest wymagany, zrobię.
Wiedziałeś, co by było z pasem, gdybyś jej nie zrobił jednak?
No myślę, że mogłaby być walka przesunięta, tak? Chyba że Nassourdine by się zgodził, ale no wątpię, to jest walka o pas, trzeba limit wagowy wypełnić.
Skoro o tym rozmawiamy, to czemu sobie tyle zostawiasz tych kilogramów? Czemu w ogóle zbijasz tak dużej ilości kilogramów?
To znaczy tak, miałem przyjemność kiedyś walczyć w wadze 84 kg, wiem, jak to wyglądało i ze swojego doświadczenia wiem, że do tych 84 no chłopaki potrafią zbijać ze 100, ze 105, więc no ja bym tyle na pewno nie dał rady, a więc na co dzień ważę 92, 93, to jest moja taka naturalna waga. Zbijam, no bo zbijam, no bo schodzi, gdyby nie schodziło, no to podejrzewam, żebym został w 8,4, ale jak na razie dobrze, dobrze te kilogramy się docinają, więc próbujemy 7,7.
Zawsze TFL gdzieś bliżej Lublina, Kraśnika, teraz jest trochę bliżej do domu, bo Kozienice, do Radomia tak naprawdę niedaleko, dużo kibiców przyjedzie.
To znaczy tak, w Radomiu też była gala. <laughs> No myślę, że będzie dużo kibiców, jak i z Radomia, jak i z Kozienic. W Radomiu mieszkam, w Kozienicach pracuję, więc wydaje mi się, że z jednej i z drugiej strony kibice dopiszą.
Przejdźmy do rywala, co byś o nim powiedział?
Bardzo dobry zawodnik. Miły gość, mieliśmy okazję chwilkę poznać się tam w szatni, gdzie się ważył, bo on jeszcze dzisiaj docinał ostatnie kilogramy. Co ja mogę powiedzieć? Miły gość, bardzo utalentowany, znany przede wszystkim. No i co? I mam nadzieję, że damy dobrą walkę.
Staliście koło siebie podczas ważenia, można powiedzieć, oczywiście jak się inni zawodnicy ważyli. No zaskoczyło mnie to, bo nie zawsze jest taka dobra krew pomiędzy zawodnikami.
To znaczy tak, ja jak oglądałeś moje może wcześniejsze ważenia, nigdy nie miałem złej krwi. Nie jestem za tym, to jest tylko sport, więc tak samo Nassourdine trenuje ciężko, jak ja trenuję ciężko, obydwaj chcemy wygrać, zdobyć ten pas. Z mojej strony na pewno nigdy złej krwi nie będzie.
Oglądałem twoje poprzednie walki, zawsze jest twoja rodzina, twoje dzieci. No powiedz, jak one to znoszą. Czują tę presję razem z tobą?
To znaczy tak, synek jest tylko zabierany na ważenia, na walki nie, żona jest i tu, i tu. No wiadomo, na pewno są nerwy, jak to zawsze mówię, no martwi się pewnie żona, ale co mogę powiedzieć, no Zawsze ją pocieszam, mówię, że będzie dobrze, żeby się nie martwiła, choć i tak wiadomo, że każdy z nas jest inny i każdy inaczej to przeżywa, ale mam nadzieję, że damy dobrą walkę z przeciwnikiem, wyjdziemy z tego cali i zdrowi i to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, co ten pas dla ciebie znaczy.
No, na pewno otwiera jakąś tam furtkę w przyszłej, dalszej karierze, tak? Jeżeli go zdobędę, jeżeli się uda. Będziemy myśleć, zobaczymy może jakieś inne propozycje, coś większego. Może dobra propozycja z TFL i obrona pasa. Zobaczymy. Na razie skupiam się na tej walce, co będzie jutro, a później będziemy analizować.
TFL, jak rozumiem, nie robi problemów, żeby gdzieś tam zawalczyć dla innej organizacji.
Właśnie to jest taka federacja, która właśnie nie blokuje zawodników. Można spokojnie z promotorem porozmawiać o tym, żeby wystąpić gdzie indziej, dla innej federacji i według mnie i według promotora nie stanowi to żadnego problemu.
Wychodzisz poza tę walkę, myślisz, żeby jeszcze zawalczyć w tym roku?
W tym roku nie. W tym roku jest to ostatnia walka, będzie to aż czwarta walka w roku, więc mam nadzieję, że wystarczy. Trochę odpocznę, wiadomo. No i na pewno jak już to przyszły rok.
Powiedz na koniec, co byś chciał pokazać jutro w tym pojedynku.
Na pewno chciałem pokazać umiejętności, to co przepracowałem, czyli ten okres przygotowań, że forma jest dobra. Wiadomo, że dopóki nie dostaniemy w głowę, jakiś plan jest, później człowiek się zastanawia, ale mam nadzieję, że głowa w porządku, jeżeli chodzi o mnie, do każdych walk wychodziłem spokojny, tak też zaczynałem wszystkie swoje walki, nigdy tak naprawdę nie szukałem tego nokautu, on sam po prostu przychodził i była odpowiednia luka, moment, wykorzystałem. Nie mówię, że tak będzie jutro, skupiam się na dobrej walce i myślę, że długiej walce. Na pewno wydaje mi się, że może nie skończyć się ona w rundę.
Wielkie dzięki, ode mnie to wszystko i widzimy się jutro.
Widzimy się to, dzięki również.